To, co na przykład wysłaliśmy wam z Patrycją, ale są też dwie gazety. Gazety, gazety. I
Ja pierdolę.
ja przez to, że
Jestem z Vittorio jakimś.
Zombie? A nie, to jest ten.
mamy jakiś tam target, że musimy nabić powiedzmy te minimum dwie aplikacje dziennie.
To ty codziennie kupujesz.
Nie, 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 czekajcie. Że musimy nabić te dwie aplikacje dziennie, to mi się nabijają w aplikacji zniżki. I ja mam pierdyliard bonów minus 5 zł, minus 30 na coś tam.
Na gazetkę erotyczną.
Oni i pewnie co? Pewnie Legion.
I
Jak oni.
ta gazetka kosztuje chyba 25 zł. I zastanawiam się, czy nie zużyć po prostu kuponów i nie kupić jej z czystej ciekawości.
No cóż, no z drugiej strony co innego masz za to kupić.
Hello?
Lemoniadę, ile można lemoniady pić?
To ty? To ty, Patryku?
To.
Leczycie?
Ja robię... Nie, ja robię gena.
A, czyli to jest ten obcy.
Tak.
To jest 2 na 8, to jest cała mapa jakby.
No, stare czasy, jak to kiedyś.
Tak, tak.
Dawno temu.
Rudkowski dostał chyba wpierdol.
Zgadza się!
O, hello.
Legion mnie podniósł. O Boże, on ma skin żołnierza 79.
O, tego Hulka.
Ty takie szczegóły, wiesz.
To Hulk? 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 Hank? Jak on się nazywa?
Hank!
No właśnie, dlatego nie pamiętałem. Hulk to Marvela.
Zaraz wyjdzie, że kurwa Hans, kolejny Niemiec do kolekcji.
Boże.
Jest oni i wiadomo kto jeszcze?
Idę zdjąć.
Legion, Natalia!
A, dobra.
Natalia!
Sorry, sorry.
Słuchaj. Już nawet
Rozmarzyła się o lemoniadach i gazetkach erotycznych.
Tak, za dużo, za dużo mam.
dzień jak co dzień. Idziemy jeszcze po tego tam na górze.
Natalia jest tą jedną osobą, która właśnie będzie tak jak ten pan, co ma 70, co kupił sobie tą gazetkę, to dosłownie Natalia będzie przeżywać tego typu starość.
O kurwa.
<laughs> Skąd to wnioskujesz?
Ja się z tym zgadzam.
Po prostu ona będzie chodzić do takich sklepików i będzie kupować ten <laughs> gazetki erotyczne.
Patryk, Natalia nie dożyje starości, bo wejpuje jak lokomotywa.
<laughs> To prawda.
Prawda?
Starość dożyje jej.
Nie.
Nie, dlaczego syropka leży?
No leży, leży.
Leży, bo chce, leży, bo życie jest złe. Czy są pieniądze, czy nie?
Ale ogólnie to combo Oni Legion jest zajebiste.
Są pieniądze, czy nie?
Jest.
No.
Po pierwsze, a po drugie, kurwa, jest to to, że po prostu Oni nie musi podnosić, więc nie wyłącza sobie mocy, tylko Legion podnosi po nim.
O kurwa, podniósł.
Witam.
Hello.
Mogę cię uleczyć, jak chcesz w sumie. O! No dobrze.
Ja ci widzę, Puniu, moja droga.
A?
Dobra, to ja pójdę po tych zgredów tam.
Kurwa, masz łeb wielki jak... <laughs>
<laughs> Wiktoria, ja siedzę w szafce i cię obserwuję, nagrywam cię z szafki.
<laughs> Ja ściągam tą drugą.
Zaskoczył mnie ten z tyłu.
O, witam.
Poleciała.
Witam.
Skubany ćpun.
Kto?
No ten, co mnie od tyłu zaskoczył.
Nie obrażaj ćpunów, bo oni są wśród nas. W sensie nie tu konkretnie w tej rozmowie, ale takich jest dużo w społeczeństwie.
Mhm.
Nie wolno o nich źle mówić.
Patrykłe? Minąłeś mnie!
O kurwa.
Czy są pieniądze?
Jak coś, to nikt po mnie nie idzie.
Ale wiesz co, to nie było intencjonalne.
Jak się tu na dół schodzi?
Po prostu nie widziałem, że ty tam jesteś. Jeszcze w dodatku oni mnie gonił, bo teraz właśnie sobie tu leżinguję.
Dobra, idą po mnie. Kurwa.
Nie idą.
O kurwa, ej, zajebiście, że to działa na to.
No, nawet nie wiedziałam. Nie byłam pewna, bałam się, że nie będzie działało.
No, super. Czy ktoś zdejmie hiperziomka? Uda się, czy spróbować?
Nie.
O kurwa, oni mnie gonią.
Dobra, ja spróbuję tam podejść. Co prawda nie zdążę przed drugim, no właśnie.
On jest pode mną.
Nie mam pojęcia.
Czy ja się nie powinnam teleportować?
A to ty tutaj.
Powinnaś, nie wiem, dlaczego się nie tepnąłeś.
On jest 30 raz już obok mnie.
Dobra, dawaj, uciek. O, zajebiście, dobra, Diana. Tylko żeby cię nie wyczekał, nie?
Chuja.
Wika.
O kurwa.
Wika! O kurwa, udało się.
Ha.
Boże, Trippy Tropa się self-caruje. Weź rób gena, kobieto. Useless Yunjin Trip Cherry.
Jesteś na palecie, Wika?
Nie.
Most toxic player.
Yunjin gdzieś ma gena ładnie.
O, obok mnie jest ktoś powieszony.
No i lecę. Nie, dzisiaj te gry to jest po prostu dno.
Oj.
Żenada.
O kurwa, tutaj.
Chujnia.
Oj. Minąłem rudą babę.
Pomyśleć, że kiedyś ta mapa była na normalnym 1 na 4, nie?
O Boże.
To jest przejebane, ona jest kurwa ogromna.
No.
No weź sobie to porównaj do tej małej, co wczoraj graliśmy, co nas rozwalili.
No kurwa, ej, ale no właśnie pod tym względem mówię, że to jest... O kurwa, myślałem, że tutaj skręci do nas. Dawaj, podnieś... A, podniesiesz go? O kurwa, uwaga! Legion tu jest.
Ten Legion chyba nie ma terroru, co nie?
No oni grają na to, że jeden nie ma terroru co jakiś czas, no. Podnosi mnie oni. Ja pierdolę, widziałeś to, Dominik?
Nie.
Yunjin zrzuciła paletę na Felixa, czy tam na Vittorio chyba. A Vittorio chciał przez nią przeskoczyć, a był za nią. I on chciał przeskoczyć i Legion go odciągnął od tej palety.
O
No bo
Ta Yunjin ma 2 IQ.
Boże.
ja mówiłem, że Yunjin jest toksyczna, to mnie nikt nie słucha.
No słucham cię, ale nie widziałem sam, co robi.
Kurde, czemu oni wszyscy są prawie w tych samych miejscach?
Jest dwóch na mnie.
Boże, no jeden gen, no Yunjin, nie Yunjin, tylko Sable, kurwa, Mikaela, dawajcie.
No a Mikaela to jest syropka.
Tylko Mikaela. No ja wiem,
Ah!
No
ale mówię, bo widzę...
O Boże, to mamy przewalone.
ja próbuję się tam dostać jakoś.
Bardziej mam na myśli, że chyba ciebie goni któreś, więc Sable mnie chyba nie... No, Sable już jest.
Natalia, nie!
Up. O kurwa, ona wstała, ta Yunjin.
Ale można się podnosić
Tak, bo ona miała...
Dominik, wstawaj!
przecież. Dominik, podnoś się.
Nie mogę.
Możesz.
Nie mogę.
Teraz klik... Puść przycisk. Masz wstań.
A, bo chyba musisz mieć...
Natalia, ty tak samo możesz.
Wiem, muszę się tylko
Nie! Przerwało!
Kurwa, ta sama akcja.
zenować trochę bardziej.
Ta sama akcja, to dwa razy się powtórzyło, nie wierzę.
Kurde, ja byłam pewna, że zdążę, bo ja miałam apteczkę jeszcze. Temu chciałam to szybko zrobić.
On na mnie stoi, żeby mi mori zrobić, czy co robi?
Tak. Czekaj, tylko muszą umrzeć wszyscy.
Dlatego ja nie zabijam się.
Nie zabijaj się.
Też Natalia, trzymaj.
Trzymaj się.
Żebyś wstał.
Trzymam, trzymam.
Ja spróbuję jeszcze raz wstać.
A ty weź może paletę idź gdzieś.
Najpierw to wstawaj, bo ci po prostu od razu zrobi to Mori. On gdzieś tu jest, bo mam ten dźwięk taki dziwny.
Oni stoją obydwaj nade mną.
Jak tam.
Obydwoje stoją nade mną. Z której strony nie wstanę, to mnie walną. Zobaczcie to.
Słuchaj, jak dobrze klikniesz, to obydwóch zestunujesz.
Ja już umieram.
Nie da się! Natalia, nie zabijaj się jeszcze, proszę! Dwóch jest na mnie, ja się troszkę boję.
Nie zabijam, nie zabijam.
O, nie mogę się już podnieść drugi raz? Nie da się już, ej!
No jak to się nie da?
No nie, tylko raz mogłem.
O.
Ale gówno. Weź im potwerkuj. O.
Ale po niego.
Czuję.
Oink, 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 oink.
No.
No nie poszło nam.
No.